Aby odciągnąć trochę od nauki, samorząd uczniowski organizuje różne konkursy i zabawy. A jeżeli będziesz miał jakiś problem, zawsze możesz do nas podejść i wspólnie go rozwiążemy.
Nazywam się Kacper Kukliński. Do Ogólnokształcącej Szkoły Muzycznej chodzę już dziesiąty rok i polecam ją każdemu, kto ma choć trochę duszy artysty. Poznałem tutaj wielu wspaniałych ludzi i przeżyłem wiele niezapomnianych chwil. W szkole zawsze spędzałem dużo czasu, mam wielu przyjaciół, często rozmawiamy na różne tematy, także o muzyce, ale najbardziej lubimy ze sobą grać.
Bo możesz grać co chcesz.
Nasza szkoła to piękne wartości, cudowni uczniowie, wspaniali nauczyciele, bardzo pomocni i mili. I my, którzy spełniamy marzenia. Bardzo lubię moją szkołę, ponieważ jest bardzo fajna, ciekawa i wiele można się z niej nauczyć. Zapraszam.
Jestem Mikołaj, uczę się w klasie szóstej. Według mnie warto chodzić do naszej szkoły, by dowiedzieć się w niej bardzo wielu ciekawych rzeczy o muzyce.
Czy słyszysz to, jak w tobie muzyka gra? Otwórz O S M drzwi, w muzyce jesteś, w muzyce jesteś, w O S M jesteś ty.
Cześć, jestem Matylda i do szkoły na Gnilnej chodzę od ośmiu lat, gram na skrzypcach. Co mi dała ta szkoła? Dała mi narzędzia do rozwijania swoich pasji oraz pozwoliła odkryć magię gry na scenie oraz magię tego, że każdy może pokazywać muzykę jako swoją własną historię.
W naszej szkole.
Uczą się też rodzeństwa.
Wiesz co? Ta szkoła jest naprawdę super. Też tak myślę.
Dlaczego warto do nas przyjść? Ponieważ tutaj każdy znajdzie swoją przestrzeń do rozwoju. O S M to moje miejsce.
Dwanaście lat w szkole muzycznej to niezła przygoda.